Dzień dobry, nazywam się Artur Seb, dzwonię do pana w sprawie pana rejestracji. Pan interesował się dla siebie dodatkowym zarobkiem, tak?
Ale rejestracji gdzie, gdzie przepraszam?
Quantum kropka P L, proszę pana, taki, na taki system automatyczny, który handluje samodzielnie. Pan ma na imię pan, pan Jakub, tak?
Mam na imię Jakub.
To był pana interes na temat e, właśnie systemu automatycznego, który, który może handlować samodzielnie, tak?
Mhm.
Bardzo dobrze. No, teraz tak, tutaj kilka krótkich pytań, żebym mógł zrozumieć pana całe potrzeby. Pan ma doświadczenia na rynku finansowym, czy jeszcze nie?
Oczywiście, a wie pan, że już rozmawialiśmy?
Nie. Kiedy? Kiedy?
O, kilka dni temu, być może tygodni.
Nie pamiętam pana. To może pan z kimś mnie mylił.
A ja pamiętam ten głos pana.
Nie, niemożliwe.
A jednak.
Pan ma na imię Jakub, a, na, a nazwisko Kolczyński, tak?
Tak, zgadza się.
No, i właśnie. I kiedy pan dokonał rejestracji, proszę pana?
Na przykład dzisiaj.
A co to znaczy na przykład? Nie, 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 ja u pana pytam konkretnie, tak? <laughs> Kiedy pan dokonał rejestracji?
Dobrze, dwudziestego dziewiątego e, września na imię Władimir Putin. Kojarzy pan takiego człowieka?
Nie, nie kojarzę. Niech pan siebie wyobrazi.
A nie kojarzy pan swojego władcy? Szkoda.
A, pan, pan tak nadal pan tak będzie zajmował mój, to, mój, to mój czas.
A, czy jednak pamiętasz?
Jeżeli, jeżeli pan, jeżeli, jeżeli pan,
Nie wiem, czy będziesz mógł usnąć z tą myślą, ale ci powiem. Pracujesz w firmie, która zajmuje się oszustwami.
jeżeli,
Oszukujecie ludzi. Pamiętaj, uczestniczysz w przestępstwie.
panie Jakubie,
Pieniądze, które ludzie wpłacają, przepadają.
panie Jakubie,
Nawet jeśli o tym nie wiesz, grozi ci odpowiedzialność karna.
panie Jakubie, halo,
Im szybciej przejrzysz na oczy, tym lepiej dla ciebie.
halo.
Pomyśl.